Co tu jeszcze jest?
Patrz, kremy na bazie. O.
Produkty.
Kremy nawet są na bazie soli.
Jakaś, nie wiem, co to jest w ogóle za maszyna. A chyba do ważenia. Jakieś te. Korbka. Dużo tutaj jest rzeczy. Jakieś rury stare. Co jeszcze? Dziury. O, pieczątka. Znaleźliśmy pieczątkę.
Czekajcie, zrobię zdjęcie, poczekajcie.
Czekaj.
Mam pieczątkę jakąś.
Oli, rób zdjęcie, rób pieczątkę, weź do ręki pieczątkę i pokaż mu gdzie. Bo to chyba w odpowiednim miejscu.
Tak, tu. Fontanna grzybek. Dobrze namocz. Dobrze namocz, tak.
Dobra.
Czekaj, ci pierwszą pokażę jak.
Mama się odsunie, a ja zrobię zdjęcie.
Dobrze, tak. O.
Wieź w rękę to i poczekaj.
Tak.
Mama się odsuwasz. Oliwia patrzy na mnie. Mama się odsuwa.
Tak, ja ci Tak, tu jest fontanna grzybek.
Gdzie tu jest fontanna grzybek? O, dobra, mamy pierwszy.
Czekaj, żeby nie wziąć do góry nogami. Tak musi być.
Dobra. Mam pierwszą pieczątkę.
Wow!
Jest, udało się.
Super. Idziemy dalej, zobaczcie.
Coś takiego.
Dobra, idziemy dalej.
Fajna głowa.
Dobra, szukamy kolejnej tej. Gdzie tu jest jeszcze pieczątka? Może też na ziemi, wszędzie może być.
Nie, na parapetach.
Ale na podłodze pani też mówiła, że może być. To się przyglądajcie.
No właśnie, może być to wszędzie.
Oliwa, chodź tu. Tu się oprzyj chociaż o to. Przysiądź tutaj.
Te może nie. To możecie sobie przeczytać, jak chcecie.
Uwaga. Do mamy.
Kolejna. Mamy kolejną pieczątkę. Jeszcze jakieś.
Zbieramy pieczęcie.
No, zbieram pieczątki. Więc mamy kolejną, dobra.
Teraz.
No, potrzymasz?
Tak, ja cię nagrywam, przeczytaj, co tam jest.
Warzelnia soli.
Szukaj, gdzie jest.
Tutaj.
Dobra, przyjrzyj się tylko, żebyś do góry nogami jej nie zrobił. Zobacz, jak to musi wyglądać. Obróć. I tak, żebyś tego zrobił.
Tak?
Takie kropeczki u góry muszą być.
O, tak musi być.
Tak. No, tak.
Tak?
I dobrze przyciśnij.
Czekaj.
Ty.
Czekaj, jeszcze raz. Tak. Uwaga.
Dobrze przyciśnij, tak. Pokaż. Pięknie.
Mamy.
Jest. Proszę.
Dobra, kładę.
Idziemy dalej.
Jeszcze tu jest jakieś coś do ważenia. Dobra, i za chwilę będzie trzecia część, więc czekajcie. Bye.